Bill z YouTube'a zaproponował kolejną fajną formułę, która tym razem będzie dotyczyła zliczania unikalnych wartości. W części dwieście trzydziestej drugiej zaproponowałem formułę, która liczyła unikalne wartości z jakiejś kolumny, a Bill zaproponował formułę, która jest jeszcze cztery razy szybsza od mojej. Spójrz, moja formuła działała ciut ponad dwie sekundy, formuła Billa działa niecałe pół sekundy. Do dzieła. Bill zaproponował, aby skorzystać z funkcji podaj pozycję. Podobnie jak ja, więc w funkcji podaj pozycję zaznaczam jako szukaną wartość wszystkie dane z tej kolumny, z której chcę zliczyć unikalne wartości. Jako przeszukiwaną tablicę zaznaczam ten sam obszar, średnik zero, czyli każę tej funkcji robić dopasowanie dokładne. Jeżeli teraz nacisnę F dziewięć, to mogę podejrzeć, co wychodzi z tej funkcji. I tak, Agata, jest informacja, że występuje na pierwszej pozycji. Tu znowu jest Agata, znowu jest jedynka, czyli informacja, że ona występuje na pierwszej pozycji. Potem jest Agnieszka, informacja, że ona występuje na trzeciej pozycji i tak dalej. Kliknę kontrol Z, aby się z tego wycofać. I teraz przyrównam tę tablicę, otworzę nawias, do tablicy, w której będą kolejne liczby od jeden wzwyż. Więc użyję funkcji wiersz, aby zbudować taką tablicę. Zaznaczę wszystkie dane z tej kolumny, z której chcę zliczać unikalne wartości. W ten sposób otrzymam, e, numery tych wierszy, w których znajdują się te dane. Spójrz, od pięciu aż do pięćdziesięciu. Ja bym chciał, żeby ta numeracja była od jedynki, więc muszę odjąć od tych liczb czwórkę. I Bill odjął czwórkę na sztywno, a ja tę formułę delikatnie przemodyfikuję, żeby ona była odporna na dostawianie lub usuwanie wierszy, więc kliknę kontrol Z i powiem Excelowi, aby odjął od tego numer wiersza pierwszego w, tych, w tym zaznaczonym obszarze i dodał jedynkę. Zamknę nawias. W ten sposób zaznaczę ten fragment, w ten sposób otrzymam tablicę, która będzie zawierała kolejne numery od jeden aż do czterdziestu sześciu, ponieważ jest czterdzieści sześć elementów na tej liście. Kliknę kontrol Z, aby się z tego wycofać i teraz spójrz, będę porównywał tę tablicę, która wychodzi z podaj pozycję, z tą tablicą z kolejnymi numerami. Spójrz, co się będzie działo. Zaznaczę teraz całość, nacisnę F dziewięć, pojawi się tablica, w której będą prawdy i fałsze. Prawdy znajdują się na tych pozycjach, na których następuje zgodność, czyli Agata występowała na pierwszej pozycji, a tablica, która była zbudowana z numerami kolejnymi, miała tutaj na początku jedynkę, więc jedynka i jedynka wychodzi prawda. Potem dla Agaty tutaj była jedynka, a dla tablicy z kolejnymi numerami była dwójka, była niezgodność, więc wychodzi fałsz. Potem na liście znajdowała się Agnieszka i funkcja podaj pozycję mówiła, że Agnieszka znajduje się na trzeciej pozycji, a tablica, która miała kolejne numery, zawierała trójkę, więc trzy równa się trzy, dlatego tu wychodzi prawda. Kliknę kontrol Z, aby się z tego wycofać. Jeżeli teraz zliczę te prawdy, to będę wiedział, ile jest unikalnych wartości.
Taki mądry sposób Bill sobie wymyślił. Więc e, aby móc teraz zliczyć te prawdy, przekonwertuję je na jedynki. Więc biorę całość w nawias, a przed nawiasem wpisałem dwa minusy. Teraz kliknę F dziewięć, aby podejrzeć, co z tego wychodzi. Spójrz, tablica z zerami i z jedynkami. Jeżeli teraz chciałbym te jedynki zsumować, kliknę kontrol Z, to mogę całość wrzucić do środka funkcji suma iloczynów. Ta funkcja obsługuje operacje na tablicach. Ustawiam się na samym końcu, domykam nawias, klikam Enter i formuła zaczyna działać. Sprawdźmy, wpiszę jakieś inne imię, na przykład Dawid. Wygląda na to, że działa. Dzięki, Bill, za tę kolejną formułę, o niebo szybsza jeszcze od tej formuły, którą proponowałem w części dwieście trzydziestej drugiej.